Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Okej, dobra, witam, jestem BenHakerowicz i gram w Bully. Okej, spokojnie. Aha, okej, dobra, walić to. Nic nie słuchałem. Okej, i was tak przywitałem takim małym Harlem Shake'iem, ale znalazłem takiego buga i what the fuck, jest zima! Kurde, już jest tak lodowato, już czuję się taki chłodny. Tak niewygodnie się czuję, no bo na zewnątrz jest zima, w grze jest zima, no nie. Okej, dobra, wiesz co robić. Wiesz co robić. Chyba nie muszę ci pomagać, a jednak muszę. Wiesz, jestem takim dobrym kolegą, że mogę ci pomóc. Wyjść z roweru. A nie, zaraz, ja mam tam misję. Uuu, Kio. In a Jimmy style. In a freaking Jimmy style. Okej, jeszcze mu w tyłek wjedziemy. W tyłek wjedziemy. I au! A, dobra, to nie było w tyłek. Bitch slap. Bam. Skręciłem mu suta. Dobra, 360 stopni. Komu jeszcze skręcimy suta? Może temu menelowi. Kpał! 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 O, shit. Nie ta strona. Śpę! O, god damn. Śpę! Pa, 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 pa. Okej, dobra. Potrąciliśmy kobietę. Nieładnie, nieładnie. Ale dzisiaj nie ma dnia kobiet, więc mogę potrącać ile chcę kobiet. Bam! Bam! O, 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 kurna, nie to. Son of a gun? O, ja mam respekt do tych gości, tych. A, to jest ich brudna dzielniczka, no to. Wow, pizza leżała na podłodze. Widzieliście to? Pizza leżała na podłodze. Okej. Idziemy na naszą pierwszą misję. Wow, to nawet tam jest mały dzieciak. Wow, ruiny. Balls of snow. What the fuck?
Hey, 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 kid.
Święty Mikołaj!
You got a light?
No.
Okay, well, then you want to sit on my knee?
Tak, tak.
You want a kick in the balls?
I'm sorry, kid.
O, tak. Christmas balls.
I'm just a little down on my luck. I mean, one year I'm living in Greenland with a posse of elves and some talking reindeer.
Okej.
<laughs> And the next, I'm getting treated like a drunken fool, thrown out of the North Pole and put to work in a dump of a town like this.
Wow. O, ten Mikołaj mnie obrzydza. A i tak to w końcu Mikołaj.
Okay, man, now you're kind of creeping me out.
Why, why, why does everyone say that to me?
Kije. <laughs> Może dlatego, że jesteś straszny.
Whoa, I can't imagine.
I mean, the other kids was just abusing me, calling me a pervert, throwing snowballs at me.
Święty Mikołaj, jak ci mogę pomóc, no?
You're just like 'em, little red-haired bully.
Hold on. Which kids?
Jak on to zrobił? Widzieliście jego nogę?
Those ones over there. The tough kids, damn it. Not the rich kids from the fancy school like you. The molly-coddled little mommy's boys like you.
Yeah, that's me.
They keep attacking me, man. I can't take it no more.
No bo jesteś święty Mikołaj, no.
What happened to the old days?
Dlatego cię atakują, no bo jesteś świętym Mikołajem i oni chcą, żebyś im dał prezenty.
I miss Prancer.
<laughs> Oh, what?
To jest świąteczny nastrój, nie rozumiesz.
He was always my favorite. Not Rudolph.
No.
He was a prima donna.
Oh. <laughs>
What?
I'm falling apart here.
Oh, come on.
Hey, listen, man.
Nie załamuj się tak, Mikołaju.
Where are these kids?
Over there somewhere.
Właśnie, zaraz ich złapię, zaraz ich zbiję. Ale za jakiś porządny prezent, za jakiś porządny prezent. Musisz mi załatwić, nie wiem, kucyka!
Ha! Thinks he's the boss, does he?
Okej.
I'll show
Pomożemy świętemu Mikołajowi oddać prezenty. Dam prezent tym dzieciakom. Znaczy moje pięści. Oh yeah.
Those punks took my change cup and ran away.
Kto chce prezent? Kto chce prezent? Pomocnik świętego Mikołaja nadchodzi.
Some fucking good. Keep it up.
To jest dzieciak? To też jest dzieciak? A no tak, dzieciak.
That'll learn 'em.
To nie jest dzieciak.
Not bad, but I want to see some tears.
Dobrze, święty Mikołaju, już robię wszystko, co chcesz. Nieważne, czy są dzieci, czy nie.
You got him!
The fuck. Zemsta świętego Mikołaja, ha!
Nice one.
Ej, ludzie, słuchajcie, jestem pomocnikiem świętego Mikołaja. God damn. Shut the fuck up.
Eat it, you little bastard!
Jest.
You got him!
What the fuck. Mam i święty Mikołaj, mam. Spokojnie.
You got him!
Ale napierdziałem z tych śnieżek. You got him!
You
Daj, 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 daj. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, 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 fuck. Wow, <laughs> kraksa. No bierz go, bierz go. Crap, crap, crap. Przekupił ich. Dobra, wiadomo, wiadomo, każdy to wie. Oh, dobra, dajemy. Dajesz, Mikołaj. A, dobra, jeszcze. Wchodzimy.
Ha! Thinks he's the boss, does he?
Szkoda, że się nie przebrałem za elfa. Ciekawe, czy można. Jestem niegrzecznym elfem.
That's the little inbred that split my lip. You got him!
G, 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 G. O, here, triple kill.
Got him!
No kurde, człowieku. O, super.
Got him!
Fuck me! Fuck me! No.
You know that's stupid, don't you?
What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nienawidzę szkoły. Nienawidzę szkoły. Okej, to najpierw zrobimy misję w szkole, szkoła misja w tym. Po świętego Mikołaja nie idzie. Jesteś żałosny. Okej, jedziemy. Dobra, zbiliśmy grubaska. Idziemy. Shut up. Co jest to myślę? Może twoja fryzura?
I always knew you were a failure.
The fuck? The fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? Okej, to będzie tutaj gdzieś, tak? Wet killer. Weed killer. Au.
Hello?
You, boy, don't just stand there.
Kurde, dobra.
Come and help.
Boy!
What do you want, sir? Why did you send for me?
I sent for you?
Nie, ja sam przyszedłem.
Oh, yes, I did. Look at that plant, boy.
Ups.
Magnificent, isn't it? A Crapula maxima fortissima. A rare and precious Venus flytrap.
What the fuck?
Unfortunately, there is a boy at this school, Darby Harrington, who was given such a plant from his father. His father is not a nice man.
Już rozumiem. Kogo mam zabić?
Darby is not a nice boy. They keep that plant to belittle my collection. There are two sides to biology, boy.
Bad and good.
Life and death.
Oh shit.
Do I make myself clear?
Very clear, sir. You want me to kill Darby Harrington. <laughs> Yeah, I'll get right on that.
A ta, spokojnie.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Co? To jest głupie, nie?
Oh, right.
Bez sensu. A, lepiej zabić tego, który ma tę roślinę. Łatwiejsza robota. Jedna kulka w łeb i już koniec. A tą roślinę to musimy przesadzać, wysadzać, nie podlewać i dopiero wtedy by zginęła, no nie. Musiałaby się wysuszyć na śmierć. A to sensu nie ma. Okej, give me that! To jest moje.
Get off of that.
Sorry gościu, to nie twoja kolej. Widać, że tu ktoś się bił też na ten rower. Ale to nie twój czas. It's a Jimmy time. Wow, policja nie zauważył. A może nie chciał zauważyć? Chyba, że są. <laughs> What the hell? Co ja tu muszę wziąć?
Welcome to the cornerstone of the neighborhood.
Od neighborhood. Good boy.
Oh, done. Come on. Okej, wybrałem już sobie fryzurkę.
Don't go breaking hearts now.
Okej. Fajnie. Fajnie wyglądam. <laughs> Jimmy, myślałem, że Jimmy zawsze będzie łysy. A on może mieć włosy, no, kto by pomyślał. Przepraszam. Czkawka. Jedziemy. O, okej.
So disappointed. Can't let anyone know I still do that.
Okej.
I mean, I'd be dead if I found that out.
Dobra. Aquaberry sweater. What the fuck? What the fuck? Muszę kupić, kurde, ile to kasy trzeba wydać? Ja pierdzielę, to trzeba oszczędzać kasę na każdy wydatek. Okej! To będzie ostatnia misja, ostatnia misja, ponieważ kurna no. No kurna no, miałem skończyć przy tym pięknym chapterze 3.
Hello. You know you should try the new Aquaberry vest. Very popular with the better class of students.
Shut up. Aquaberry shirt. Aquaberry vest. Aquaberry sweater. Już, kurna, już.
Goodbye, and thanks for shopping at Aquaberry.
Shut the fuck up.
I want that for my next party!
Shut up. What the fuck?
I hope I get into a good college.
Here. You want that? Want that? Za głupio się na mnie patrzył. Wow, mogę kopnąć piłkę. Dobra, nieważne, jedziemy. Tak się krzywo na mnie patrzył, że nie mogę po prostu wytrzymać. Musiałem go załatwić. Ten się też na mnie tak krzywo patrzy, no nie. Się tak głupio gapisz, no. Nienawidzę świąt. Nie no, tym razem nie lubię bardzo zimy, no. Bo jest za zimno, no. Tu jest zimno, tam jest zimno, wszędzie zimno, no. Wchodzimy. No, nie, nie. Nie wchodzimy na rower, tylko wchodzimy do sali. God damn, open this crack. Open this shit. Open this shit. Dobra, już. What a shit.
Well, if it isn't the number one contender, I'm gonna lay you out.
To jest. O, sorry.
<laughs> You know I'm the champ.
What the fuck? Miałem z nim porozmawiać? A, dobra, bo ja po prostu się bić z nim. Okej, denerwujesz mnie, Biff. Denerwujesz mnie. O, kurde. Zaczynasz mnie denerwować. What the fuck? Dobra, dobra, nie żyjesz.
Don't struggle.
Go get it, go get it.
Oh, thank God it's over.
Fuck. Dobra.
Well, I'm going to work at my father's firm this summer. He's making you work? What a bastard.
Okej.
No, I wanted to.
To chyba mogło być w dwie strony robione.
I'm going to help out.
Ja chciałem go bić. God damn.
Catch you later. Why does father always have to be so unreasonable?
Okej. Okej.
So I asked Mother, why can't I access my trust fund?
Shut up. Wow. Marihuana. Plantacja marihuany. Ho, ho, ho! Wygląda jak... Przypomina mi to misję z Far Cry'a. O, no myślałem, że to będzie miotacz ognia. God damn. You gonna die, bitch. You gonna die. You just gonna die. You just fucking gonna die. Chcesz troszeczkę? Jeszcze trochę? Jeszcze trochę? Sprawdzi to przyjemność? Ha, ha, ha. O, ja wiem, ale mógł.
I know jujitsu, punk.
You dickhead. Ho, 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 ho.
You ignorant pauper, get over here.
You gonna die.
Prepared me for this.
You gonna die. To lepsze niż gaśnica. Oh no, no, no.
Get that badly dressed social reject out of here.
Oh no. Oh no, you didn't. Oh, no you didn't. No you did not. No you did not. Oh fuck you.
I know jujitsu.
Okej, spadam. Nie w tą stronę. Oh, you gonna die. Oh, you gonna die. You gonna die. You gonna die. YouTube, YouTube, YouTube.
My hands are registered weapons.
Oh, slow motion, goddammit. Slow fucking motion. Ah, die, bitches, die. Co, żyją? Ale dupa. Dobra. A, bo to sticky bombs, a, rozumiem. No co jest? Ah, fajnie. Super. What the fuck? Oh. Oh, ho. I'm a Hulk. Jestem Hulk. Dobra. O.
I learned this move from my dad.
To było piękne.
I would just die of embarrassment if anyone knew I bought it on sale.
O, to było piękne, to było piękne. What the fuck?
You want a burial or cremation?
I am plastic peon.
You are a pathetic fighter. I'm still I learned this move from my dad.
O nie, o nie. Dobra, teraz już nie ma. No mercy, bitch, no mercy. What the fuck? Oh, slow motion, slow motion. Nienawidzę klatkowania, nienawidzę. Ja po prostu nienawidzę klatkować. Okej, ja nic nie robię. Ta gra zaraz się sama popsuje. Dobra, dał radę. Come on. Nie mogę wyjść. Nie ma wyjścia. Ach! Pff, drzwi się same otworzyło, no fajnie. Okej, now get the fuck out of here! You, szarża! Wow, ale mi jajkiem rzucił. Uuu. To jest przyniecę. No na razie. Jest! 30, 30. Jest! To była ostatnia misja, ponieważ kurczę, no nagrywam ją chyba w 50 minut, a pewnie będzie trwała 10 minut, tak? Ale niestety, muszę już kończyć. Bo już mi się nie chce. I mi jest zimno. I muszę się napić kakao.
I always get my man.
Okej, dobra. To ja może jakoś go załatwię.
You're just escalating the situation, punk.
Albo nie. O, mysz! A się już zmęczył, dobra. Więc do zobaczenia, do widzenia, etc., etc.
This looks useful.
Póki mnie jeszcze nie widzi. Póki mnie jeszcze nie widzi. Póki mnie jeszcze nie widzi.